To, co tutaj robimy, to jest zgromadzenie spontaniczne. Mamy prawo, zgodnie z orzecznictwem polskich sądów, zorganizować takie zgromadzenie spontaniczne. Zresztą zapowiedzieliśmy je wczoraj na konferencji prasowej, która odbyła się tutaj, w naszej siedzibie. Zapowiedzieliśmy, że jeżeli miasto po raz kolejny podejmie próbę odbudowania tęczy, to będziemy pokojowo protestować. To, co tutaj jest, to jest pokojowy protest. Nie blokujemy ruchu, nie używamy przemocy. Na ile to możliwe, zachowujemy się kulturalnie wobec policji, liczymy na to samo, liczymy na odstąpienie miasta od samowoli budowlanej, jaką jest stawianie tutaj tęczy, która jest instalacją budowlaną, a nie artystyczną. Jesteśmy przeciwni temu, żeby ją tutaj instalować powtórnie. Uważamy, że nie ma uzasadnienia wydawanie pieniędzy podatników na tą instalację i zamierzamy protestować tutaj pokojowo. Zapraszamy wszystkich warszawiaków, przedstawicieli organizacji prawicowych do tego, żeby do nas dołączali i kontynuowali z nami ten protest. Jakieś pytania?
Będziemy tutaj tak długo, aż nie przyjdzie do nas przedstawiciel miasta i nie odstąpią od budowy tęczy i nie odstąpią od marnowania naszych pieniędzy z naszych podatków.
Przypominamy, że tęcza była instalacją związaną z polską prezydencją. Pierwotnie miała stać przez trzy miesiące. Pierwotnie jako instalacja tymczasowa nie budziła kontrowersji. Niestety środowiska lewicowe nadały jej charakter ideologiczny. Artystka, miasto i politycy lewicy otwarcie mówią, że to jest symbol ich dominacji, ideologii tak zwanej antyhomofobii. W związku z czym przyjmujemy to ich stanowisko i zachęcamy do dotrzymania pierwotnej umowy, która polegała na tym, że w dwa tysiące dwunastym tęcza miała być ustawiona tylko na trzy miesiące. Od tego momentu minęły już w tej chwili dwa lata. Dlatego tu jesteśmy i jeżeli będzie trzeba, będziemy dłużej. Nie ma naszej zgody na to, żeby władze Platformy Obywatelskiej, środowiska lewicowe działały za pieniądze podatników metodą faktów dokonanych. Są tutaj przedstawiciele Młodzieży Wszechpolskiej, Obozu Narodowo-Radykalnego, niezrzeszone osoby, ludzie z Warszawy i spoza Warszawy.
Yy...
Zapraszamy z Akademickiego Stowarzyszenia Katolickiego Solideo. Są także przedstawiciele Nowej Prawicy, są przedstawiciele różnych środowisk.
Dowód osobisty dla pana. Dowód osobisty dla pana. Tak wygląda wolność mediów w Polsce.
Słyszy pan? Dowód osobisty.
Tak wygląda.
Filmujmy, jak ograniczona jest możliwość relacjonowania.
Tak będzie, proszę bardzo.
Ja długo.
Tak ograniczane są.
Bardzo proszę.
O, dokładnie. Proszę bardzo. Tak ograniczone są wol, tak ograniczane są media w Polsce.
Zachęcamy policję do stosowania się do przepisów prawa, szczególnie do ustawy o policji regulującej zasady użycia środków przymusu bezpośredniego. Przypominamy, że nikt z nas nie używa przemocy i nikt z nas nie łamie prawa. Korzystamy ze swojej konstytucyjnej wolności zgromadzeń, do czego mamy prawo.
Czy pan dobrowolnie
Nie, nikt nie opuścił dobrowolnie, może pan zejść z góry.
nie opuści pan dobrowolnie?
Jeżeli, nie, jeżeli pan nie, nie
Ale mogę podać wszystkie dane.
Może pan, to proszę bardzo do policjanta podejść.
Nie, nie wstajemy, nikt nie
Nie, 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 nie ma takiego,
Słucham?
wstaje.
nie ma takiego obowiązku.
Proszę, ale
Ale
Nikt nie
Ale
ma pan
pan nie ma
wstaje.
dlaczego? Nie ma
obowiązek,
takiego obowiązku.
takiego obowiązku.
ma pan obowiązek
Nie ma takiego
Nie ma takiego obowiązku.
obowiązku.
Ale ja swoje dane podam.
Nie ma takiego obowiązku.
Łukasz,
To proszę wstać,
Ale nie ma
chodź tutaj!
to proszę wstać.
takiego obowiązku. Nie ma takiego
To proszę,
Trzymajcie się za ręce.
obowiązku.
proszę wstać.
Zaraz będzie, zaraz będzie adwokat i nie, nie ma takiego
Dawaj.
Nikt nie wstaje.
obowiązku, żeby przychodzić.
Łukasz!
Czekamy na swojego adwokata.
Nie ma takiego obowiązku.
Trzymajcie kolegę.
Nie ma takiego obowiązku.
Przepraszam, przepraszam, hej, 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 to jest adwokat, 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 idź, adwokat,
A przepraszam, ale o co chodzi? Ale nie mamy.
Pana, proszę pana!
adwokat, adwokat,
Dobrze,
A co pan mnie szarpie?
adwokat.
Ale co mnie pan szarpie?
Pan wychodzi, pana nie dotknąłem nawet. Proszę pana, nie przechodzi pan, dobrze?
No jak to, jak to mnie ciąga?
Nie przechodzi nawet adwokat.
Krzysiek, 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 nie chcą puścić Łukasza.
A dlaczego pan nie chce wpuścić adwokata?
Puśćcie adwokata!
Puszczaj.